Witam serdecznie z tej strony Zaiber, a to jest kolejna odsłona Vape Heaven. Co dzisiaj wrzucimy na ruszt? Ano, wybierzemy sobie jednego z czterech nowo barów. Tak, nowo bara od Smoka. Eee, na fajnej promce dopadłem cztery smaki. Mianowicie Orange Soda, Energy Ice, Banana Ice i Pink Lemonade. Więc całkiem spoko. Myślę, że w dzisiejszym odcinku, a w tym tygodniu będą dwa odcinki, dodam. Ten prawdopodobnie będzie pierwszy, albo będzie drugi. Nie wiem, zobaczymy, pożyjemy. Eee, co by to sobie tak wrzucić? He, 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 co by mi kusiło? Teraz będzie testowany Orange Fantasia od Dotvape'a, więc może spróbujemy Orange Soda. Zobaczymy, jak naprawdę powinien smakować pomarańcz. Więc tak, to jest oczywiście na sześćset zaciągnięć. U K, C, bla bla bla, novo bar, dwadzieścia miligramów, czyli to jest taka klasyka, bateria jest podana. Ostatnio sprawdzałem też i chyba nie było podanej baterii. Nie, maksymalne zaciągnięć sześćset, więc to jest takie niby sześćset, ale nie sześćset. Na temat opakowania i T P nie będę się rozgadywał, bo już się pojawiały. To oczywiście w środku instrukcja. Dolna uszczelka nie spada z nich, więc to jest duży plus. Oczywiście nie ma to znaczenia. Bardzo fajniutki. Jak to nowo, przyjemne, taka siateczka jest. Testujemy. To jest właśnie nowo. Uwielbiam smaki nowobarów. Poza tym ostatnim, jakiś tam był leśne coś tam, miks, czy jakoś tak, który tak naprawdę był mm, ananasem. W tym przypadku mamy lodową e, oranżadę. Dobrze przetłumaczę? Orange soda. Chyba nie do końca. No, nieważne. Ale smak jest bardzo fajny. Mega przyjemny zapach. Z tego co pamiętam, ona powinna być na solance. One chyba wszystkie są na solance. Orange soda, puffs. Nie jestem pewny. Ale po smaku wydawałoby się, że one na solance są.
Schłodzony posmak. To jest to. Cała jama ustna po prostu w mgnieniu oka się wypełnia smakiem tej pomarańczy. Jest fenomenalny, genialny. Gdyby nie była ich taka cena, znaczy gdyby nie miał takiej ceny, tylko powiedzmy gdzieś o pięć złotych mniej, nawet bym powiedział może sześć, można byłoby to wejpować non stop. A tak, no nie oszukujmy się, sześćset zaciągnie za około tam trzydzieści trzydzieści jeden złotych. No to to jest... No tak. <laughs> W szczególności jak ktoś lubi dużo wejpować. Fajny. Smak jest naprawdę spoko. Mistrzostwo świata. Te nowobary to jest perełeczka. Pod względem smaku się na nich nie przejechałem. Pod względem technicznym też nie. Więc z tych wszystkich testowanych, jak to się mówi, wydaje mi się, że lepiej postawić na coś takiego pewnego, czyli na tą y, główną półkę, w szczególności właśnie, tak jak wspomniałem, tego Nowobara. Elfbar był bardzo fajny, aczkolwiek tam brakowało chłodziku i gdyby był chłodzik, byłoby znacznie lepiej. Co do I V G, no to tak jak wspominałem wielokrotnie, teraz nie miałem okazji testować, więc nie wiem, czy tam się naprawiło. Jeżeli się naprawiło, to też jest bardzo fajna półka, jeżeli nie naprawiło się, no to przypał. Co do Dark Bara, no to tak jak mówię, nie jestem do końca przekonany. Jeszcze będę testował i wtedy bardziej będę mógł się wypowiedzieć. W obecnej chwili nie chcę ani krytykować, ani zachwalać. Jestem na tak. Trzymajcie się i oczywiście standardowo przypominam o lajkowaniu, subskrybowaniu, wspieraniu kanału. Link będzie w opisie. A póki co pozdrawiam, zachęcam do kolejnego odcinka, do oglądania kolejnego odcinka, który będzie jeszcze w tym tygodniu, więc pozdrawiam, trzymajcie się. Elo!